Pod słońcem było miasto, do którego został wysłany dar bogów. To wszystko Eldorado, gdzie złoto płynęło rzekami. O tym miejscu każdy mógł tylko marzyć, a może i nie tylko marzyć. W szesnastowiecznej Hiszpanii ludzie nadal chcieli zagarnąć jak najwięcej ziemi w celu zdobycia złota. Dwóch chłopców, Miguel i Tulio, grało w kości, próbując oszukać. I udało im się, wygrali wszystkie pieniądze tych ludzi, ale mężczyźni się nie poddali. Podekscytowanie, podobnie jak chęć zarobienia, było ponad wszystko. Ci ludzie pokazali Tulio i Miguelowi mapę, która powinna prowadzić do Eldorado. Miguel błagał Tulio, aby zagrał ponownie, ponieważ naprawdę chciał tej mapy. Tulio zgodził się, ale mężczyźni postawili warunek, aby grać tylko innymi kośćmi. Domyślali się, że Tulio może oszukiwać. Tulio, rzucając kostką, niemal modlił się, aby wypadła siódemka. I tak się stało. Miguel i Tulio wygrali i zabrali mapę, ale kości Tulio wypadły mu z kieszeni. Ludzie zauważyli, że Tulio na kościach zawsze wypadała siódemka, więc wcześniej cały czas kłamał. Wezwali straż, ale Tulio i Miguel dali cudowny pokaz mieczami, żeby uwierzyli, że Tulio i Miguel są sami między sobą i nie wiedzą, co to za kości. Chłopcy weszli na dach, a następnie zeskoczyli bezpośrednio do zagrody, w której znajdował się byk. Zaczęli uciekać zarówno przed bykiem, jak i strażnikami. Tulio i Miguel w końcu pobiegli do portu i wskoczyli do wanien z wodą, aż nagle te wanny zostały podniesione i wciągnięte na statek. Nie mogli się wydostać, pozostało im jedynie pogodzić się ze swoim losem i płynąć dalej. Jednak od czasu do czasu próbowali pchać wanny i w pewnym momencie udawało im się je otworzyć. Załoga statku zaczęła się im przyglądać. Tulio i Miguel byli skuci łańcuchami, w chatce zobaczyli konkwistadora Cortesa. Cortes powiedział, że nie będzie tolerował zajęcy na swoim pokładzie i nakazał je wychłostać, a następnie ponownie wychłostać, gdy przybędą na Kubę. Miguel cieszył się tylko, że będą na Kubii. Nieśli jabłka na pokładzie. Koń Oltivo uwielbiał jabłka, ale Cortes powiedział, że jest teraz na diecie. Jedno jabłko wpadło do ładowni, w której siedzieli Tulio i Miguel. Tulio walczył ze ścianą, próbując obmyślić plan. Tulio zaproponował, że w środku nocy ukradnie prowiant i łódź, a następnie popłynie do Hiszpanii, ale najpierw będzie musiał wydostać się z ładowni. Miguel podniósł jabłko przez ruszt i zawołał Oltivo. Miguel powiedział, że da Oltivo jabłko, jeśli przyniesie mu łom. Tulio mruknął tylko, że Oltivo to głupi koń, który nic nie rozumie, ale w tej samej chwili Oltivo przyniósł pęk kluczy. Tulio i Oltivo wysiedli z ładowni i zaczęli składać łódź. Oltivo nie chciał zostać i Miguelowi było go szkoda, ale Miguel po prostu wskoczył do łódki. Oltivo zaczął narzekać i żeby nie obudzić wszystkich na statku, Miguel rzucił mu jabłko. Ale to jabłko odbiło się od żagli i wpadło do wody, a Oltivo wyskoczył za nim. Miguel zanurkował do wody, aby uratować konia, a Tulio popłynął za nimi. Statek wpadł na nich, łódź się przewróciła, ale mimo to udało im się ją zawrócić. Miguel chciał powiedzieć, że nie będzie już gorzej, ale wokół rekina zaczął padać deszcz, a potem burza. Tak pływali, cierpiąc bez jedzenia i wody. Ciepło, w okolicy nie ma terenu.
Miguel i Tulio przyznali sobie nawzajem, że każdy z nich wniósł sens do swojego życia i zrobił z niego przygodę. W tej samej sekundzie ich ręce zwisające z łodzi dotknęły piasku. Zeskoczyli na brzeg i zaczęli całować ziemię, ale zobaczyli szkielet. Przestraszyli się i już mieli wracać na łódź, ale Miguel wziął mapę i zauważył, że to to samo miejsce. Byli w Eldorado. Tulio i Miguel wspólnie obmyślili plan znalezienia złota i powrotu do Hiszpanii. Tak rozpoczęli swoją przygodę, wędrując wśród dżungli, zarośli, obserwując niesamowite krajobrazy. Ale nagle upadli i zobaczyli przed sobą duży kamień z mnóstwem różnych wzorów. Tulio zaczął się złościć, ponieważ posunęli się za daleko i dosiadł konia, aby uciec, gdy zobaczyli ludzi. Była tam dziewczyna, która coś ukradła i inni ludzie z włóczniami. Rozkazali Tulio i Miguelowi na Oltivo, aby podążali za nimi. Przeszli przez wodospad, wsiedli do łodzi z tą dziewczyną i zaczęli płynąć tunelem. Po wypłynięciu zobaczyli złote miasto i zdali sobie sprawę, że to Eldorado. Pojawił się przed nimi kapłan i przywódca plemienny, który zaczął uważać Miguela i Tulio za bogów, którzy postanowili odwiedzić ich plemię. Tulio i Miguel nie zgubili się i zaczęli zachowywać się groźnie, starając się zrobić wszystko, aby im uwierzono. Kapłan ze świątyni zauważył dziewczynę, która ukradła garnek ze złotem i zapytał, co z nią zrobią, bo jest złodziejką bogów. Dziewczyna zaczęła się bawić, mówiąc, że jedyne, czego pragnie, to służyć bogom. Tulio i Miguel zauważyli jej próby i kazali ją wypuścić, bo inaczej wykażą całą swoją złość. Ksiądz powiedział tylko, że niech się pokażą, niech udowodnią swoją boskość. Tulio i Miguel zaczęli się denerwować, gdy nagle niebo pociemniało, a wulkan, który był w oddali, wypuścił dym. Już miał wypluć lawę, ale Tulio, zmęczony narzekaniami Miguela na plan, ostro krzyknął stop. Dym z wulkanu zniknął, niebo się przejaśniło. Miejscowi natychmiast kłaniali się im i wierzyli w bogów. Ksiądz miał im pokazać świątynię Miguela i Tulię. Zostali zaproszeni na ceremonię o świcie i wielki bankiet wieczorem, aby uczcić przybycie bogów. Miguel i Tulio, kiedy ksiądz i wódz wyszli, zaczęli się śmiać z głupich miejscowych i już obmyślali plan, jak zebrać złoto i wrócić do Hiszpanii. Ale ta kobieta, którą ocalono przed sądem ludzkim, udała się do świątyni. Dała się nabrać na ich oszustwo, mówiąc, że pomoże im znaleźć złoto, a w zamian chciała udać się z nimi tam, skąd przybyli. Na dowód swoich umiejętności dziewczyna pokazała kości, które ukradła Tulio. Dziewczynka miała na imię Chel i teraz została partnerką Tulio i Miguela. Chel dał im ubrania, aby bardziej przypominali bogów. Rozpoczęła się uroczysta kolacja. Ludzie przygotowywali się, śpiewali, grała muzyka, a Tulio i Miguel cieszyli się wieczorem, bo był on dosłownie stworzony dla nich. Następnego ranka ksiądz obudził Miguela i Tulię i rozpoczął ceremonię. Ksiądz chciał złożyć ofiarę z człowieka, ale Tulio i Miguel nie chcieli tego, to było tylko przerażające.
Zaczęli grać przedstawienie, że gwiazdy tego nie chciały i nie potrzebowały takiego poświęcenia. Kapłan uspokoił się, mówiąc, że po prostu źle zrozumiał przesłanie, a przywódca z kolei przyniósł bogom złoto. Tulio i Miguel cieszyli się, ale nie tutaj, bo to złoto zostało wrzucone w otchłań do wszechświata bogów. Chel tylko przewróciła oczami i wcielając się w swoją rolę, podeszła do przywódcy, informując, że bogowie chcieli się zabawić, więc złoto zostało zabrane do świątyni. W tym czasie na tę wyspę Eldorado przybył także konkwistador Cortez i zauważył na brzegu łódź, którą opuścili Tulio i Miguel. Tulio i Miguel zauważyli, że przywódca i kapłan nieustannie się ze sobą kłócili, więc zwrócenie ich przeciwko sobie było mądrą decyzją. Potem jednak pojawił się inny problem, bo jak całe złoto można było przywieźć do Hiszpanii, skoro nie miała ona statku. Tulio i Miguel poszli do przywódcy i zaczęli opowiadać o swoich boskich planach oraz o tym, że pilnie potrzebują statku. Kiedy wódz powiedział, że statek będzie zbudowany za tydzień, odpowiedzieli tylko, że może wtedy ksiądz poradzi sobie lepiej. W tej samej sekundzie przywódca powiedział, że zrobią wszystko w trzy dni. W świątyni było dużo złota. Tulio i Miguel zaczęli myśleć, że trzy dni to za dużo. Miguel bardzo chciał iść na spacer i zobaczyć więcej Eldorado, ale Tulio zabronił. Chel, widząc, że Miguel naprawdę tego chce, postanowiła kryć Tulio, uwodząc go, podczas gdy Miguel cieszył się pięknym miastem. Ale Miguel zobaczył, jak pewna osoba miała zostać ukarana i uratował go, a potem znalazł instrument muzyczny podobny do gitary i zaczął grać. Wreszcie pojawił się Oltivo, a wraz z nim małe dzieci. Miguel zaczął grać, a ludzie zgromadzili się wokół niego, aby dobrze się bawić. Miguel dowiedział się więcej o ich stylu życia i kulturze, próbując nowych i nowych rzeczy. Miguel poczuł się szczęśliwy. W tym czasie do świątyni przybył ksiądz, aby przyjąć Tulię na audiencji. Ksiądz powiedział, że nic nie rozumie, bo Miguel chodził wśród zwykłych ludzi. Wtedy kapłan zaczął pokazywać się za pomocą magii i prosić o ofiary, bo bez ofiar nie jest to możliwe. Tulio przyszedł do Miguela i powiedział, że mają kolejny nowy plan. Kapłan chciał, aby bogowie rozegrali prawdziwą grę w piłkę. Ale nie znali zasad i zaczęli grać. Powoli przegrywali, ale jedyne, co mogło ich uratować, to oszustwo. Przy pomocy małego zwierzątka, które zwinęło się w kłębek, prawie zwyciężyli, a wtedy ksiądz powiedział, że pokonani muszą złożyć ofiarę. Miguel wpadł w gniew i wyrzucił księdza, ale w ostatniej chwili ksiądz zauważył krew na brwi Miguela. Miguel chciał zostać w Eldorado, a Tulio z kolei zakochał się w Chel i chciał, żeby pojechała z nim do Hiszpanii. Kapłan z kolei przeprowadził rytuał, za pomocą którego kamienna statua ożyła. Rozpoczęła się walka. Chel, Miguel, Tulio i Oltivo zaczęli uciekać i walczyć równolegle. Tulio i Miguel zaczęli odgrywać sztukę, tak jak wtedy w porcie, i udało im się pokonać księdza. Ale kapłan popłynął do konkwistadora. Miguel zdecydował się pozostać w Eldorado. A Tulio i Chel z kolei mieli opuścić Eldorado i wrócić do Hiszpanii, ale w oddali zobaczyli dym, była to armia Cortezów i prowadził ich ksiądz. Tulio wpadł na plan, aby ich powstrzymać, burząc wieżę przy bramie.
Zawalili wejście do Eldorado, tracąc statek ze złotem, i udało im się przeżyć. Chel, Miguel i Tulio na Oltivo wyruszyli w poszukiwaniu innych przygód i nie miało znaczenia, że stracili złoto. Odkryli przygody, które były o wiele cenniejsze niż cokolwiek innego. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby oglądać jeszcze więcej kreskówek z rodziną. Zostaw komentarz i napisz swoje ulubione kreskówki, które chciałbyś zobaczyć w recenzji.